Ostatni dzień zwiedzania. Jesteśmy na Tamie Asuańskiej. To w sumie nie robi takiego wielkiego wrażenia.
To co?
Nie robi takiego wielkiego wrażenia.
No właśnie robi, bo jest płasko, znaczy wypuszczone, ale wtedy wody gromadzi.
Eee, jest taka... Okej. Eee, <laughs> niestety nie można pójść dalej. Tylko tutaj kawałek można się przechadzać. No jeżeli jakiś atak terrorystyczny zaatakował tę tamę, no to w dwa dni rzekomo cały Egipt ma być zalany aż po Aleksandrię. Ciężko w to uwierzyć, chociaż jezioro Nasera jest yy, gigantyczne. A przed nami jeszcze dzisiaj świątynia Izydy, no i dziesięć godzin do Hurghady.
Every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. You say I love you, boy, but I know you lie. I trust you all the same. I don't know why. 'Cause when my back is turned, my bruises shine. Our broken fairy tale, so hard to hide.
No i można powiedzieć, że nasza podróż w tym miejscu dobiega końca. Tydzień objazdowej wycieczki po Egipcie bardzo udany. I ostatnia świątynia, świątynia bogini Izydy, bogini magii na wyspie Fila. Chociaż została przeniesiona z wyspy Fila i w tej chwili znajduje się na wyspie Angeliki. Czy jakoś tak, przynajmniej tak <laughs> zrozumiałem e, z tego, co opowiadał nasz przewodnik.
Ciepły dzień, dziesięć godzin drogi do Hurgady, dwa postoje, więc już nie będzie czego wam pokazać. Dlatego adios.
Powiedz coś na, na zakończenie.
To była dobra wyprawa, tania wyprawa, ciepła wyprawa, ale tylko w pół smaczna wyprawa.
I still believe it's you and me till the end of time. When we collide, we come together. If we don't, we'll.